Dzień dobry wieczór wszystkim. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać i dobrze słychać. E, chciałbym bardzo wszystkich serdecznie zaprosić na nowy kanał na YouTubie MORMONOLOG, który będzie się zajmował taką sprawą, jaką jest mormonizm w Polsce i mormonizm w ogóle. W spektrum moich zainteresowań znajduje się to. Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, czyli tak zwani Mormoni. Kim jesteśmy, w co wierzymy, czym się zajmujemy, jakie są nasze poglądy, jaki jest nasz stosunek do Boga, jaki jest nasz stosunek do drugiego człowieka. Tym wszystkim będę zajmował się na kanale, który rusza już wkrótce, na który wszystkich serdecznie bardzo zapraszam. Dzisiaj na razie jestem ubrany nieformalnie, dlatego że kanał dopiero rusza od przyszłego tygodnia. Em, będę inaczej ubrany, studio nagrań, a prywatnie mój pokój, w którym codziennie urzęduję, a też troszeczkę inaczej będzie wyglądał. Natomiast na razie zajmuję się tylko i wyłącznie próbą. Jeżeli oczywiście ktoś byłby zainteresowany szczegółowo tematem mormo-, tak zwanego mormonizmu, zachęcam do zapisywania swoich pytań, zostawiania swoich pytań na dole pod filmikiem. Również zapraszam wszystkich na moją stronę mormonolog kropka blogspot kropka com, a także do wysyłania informacji i uwag, a także pytań na temat religii na adres mailowy. Do zobaczenia.